No, siema. witam was, tutaj Mander MC. Eee, mam trochę zmieniony głos, ponieważ złapałem jakąś chrypkę, nie wiem, coś takiego eee, Ale postanowiłem się nagrać ten odcinek Więc, dobra, to zaczynamy eee, Pokażę wam co zrobiłem... o, już trochę się zmienia z powrotem eee, Pokażę wam co zrobiłem przez tą noc, eee, do tego czasu od ostatniego odcinka zrobiłem drzwi I wyjście na powierzchnię z drugiej strony Nie, z tej I widzicie Drzwi zaraz wam pokażę jak się robi Jak ktoś nie wie to się robi w ten sposób O i mamy drzwi Drzwi się przydają ponieważ nie wchodzą nam moby wtedy do domu eee, Tak, wykopałem sobie węgla Zaraz wam pokażę, o tutaj sobie zrobiłem taką małą kopalnię um, i tutaj był cave system, którego już który sobie zabudowałem, ponieważ nic tam nie było bym mnie nie mylił po prostu, ja już tu mam wypaloną kopalnię Znalazłem tylko trochę węgla i zrobiłem sobie kamienne e, kilofy, e, siekierę i szpadel. Tak i tak jak obiecałem będziemy robić e, postaram się zrobić przynajmniej e, Mały domek o w tym miejscu I zaczynamy od zrównania terenu Kurde Trochę strach jak się chodzi, trzeba cały czas na tym... No właśnie o tym mówiłem. Trzymałem shift. Ale mimo wszystko nie wiem dlaczego spadłem. To jest coś dziwnego, ale no, widać Zrobimy sobie taki domek. E, będę musiał pójść po piasek e, na szyby, żeby mieć w ogóle jakikolwiek widok. Tutaj to drzewko zaraz zetnę. O. Jak na razie może być, chyba nie? Zrobimy sobie z czegoś. Eee, ten dom. O. Fajnie, fajnie. Eee, I z czego? Z Cobblestone'a? Chyba tak. Eee, to robimy. To może Wam znowu Wam przyspieszę, bo to też boli mnie gardło, chrypę, więc. Nie wiem czy, czy wam. E, dobra, e, będę musiał pójść po jeszcze trochę surowców. O, może rozkopię trochę tutaj. Zobacz, jaki mam poziom. Peaceful, no dobra. Żeby znaleźć. Co my tu? Zaraz sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Nie. Musimy nakopać. Przynajmniej jest tak kamienia. A później jeszcze dodatkowo będziemy się niestety musieli wybrać po, po piach. Co my tu mamy? Żebym się tu gravel... Pamiętajcie, nigdzie, nigdy nie kopcie nad sobą, bo zawsze może być gravel, który wam się wysypie na głowę. I po prostu padniecie. Najlepiej jest otako właśnie przed sobą. Tak samo mówię, nie kopcie pod, ani nad sobą, ani pod sobą. Nie kopcie pod sobą, bo e, pod wami może być jakiś głęboki cave system i. Nie, jak nie będziecie mieli odpowiednio dużo surowców, to nie wyjdziecie robiąc sobie wieżę. Dobra, tu też Wam przyspieszę. For you so well. Dobra, rozwaliłem sobie kill-off i yy, uznałem, o, chociaż nie jeszcze ten drewniany sobie zrobię. Yy. Mam już stak tego cobblestone'a i myślę e, z czego by jeszcze. Może by jeszcze trochę drewna zebrać, bo drewna jak na razie mam tylko 28 desek e, i z tych desek muszę sobie narobić trochę więcej patoli na pochodnie, bo trzeba będzie zrobić jakąś małą ekspedycję po surowce, na przykład e, po żelazo. No bo ile można kopać kamiennym kilofem. No i co, no i dobra, to już robię, już mi się nie chce go rozwalać dalej. Dobra i wracamy do naszej tej, do naszej kryjówki. To będzie, Tu to, to była nasza pierwsza, to było nasze pierwsze schronienie. A teraz mm, mam taki pomysł, żeby z tego takie, taką piwnicę zrobić. To jest moim zdaniem dobry pomysł. Domek nie będzie za duży, zrobię sobie podłogę z desek. Chociaż nie, tu się przydadzą do okna. Eee, dobra, nauczyłem się jakoś o w ten sposób. Znaczy, tak, nauczyłem się. Przyzwyczaiłem się, że robię po prostu w ten sposób zawsze eee, domek bo mogę w każdym momencie sobie określić w którym miejscu chcę zrobić okno po prostu robię coś takiego i No, no i znowu muszę zapiepsać po kamień, po prostu popisałem się moją fuszerką. Ekko ja tutaj odstawiam, tutaj jeszcze dwa dorobię sekilów. Eee, I co wam chciałem powiedzieć, nie mogę znaleźć w ogóle stali, szukałem stali tam, eee, tam nie było... Tam nie było prawie wcale stali. Kurde, muszę nakopać jeszcze trochę. Zbliża się noc. E, Dobra, słuchajcie, ja robię cięcie. E, zdobędę tych surowców. E, I co? Zdobędę, zdobędę trochę surowców. I wznowię nagrywanie. Słuchajcie, zobaczcie, jaki piękny krajobraz. Tam zostawię. Dobra i cięć... O słuchajcie patrzcie, nie wiem czy pewnie widzieliście, ale kolega mówi, że u niego na przykład prawie nigdy nie ma burzy to ja wam czekajcie. Dobra, jestem z powrotem, telefon. Musiałem odebrać. tak, u mojego kolegi mówił, mu kolega mówi, że w ogóle prawie nigdy u niego nigdy nie było burzy. Więc jak o właśnie, o tym mówiłem. Takie grzmoty no to tyle jeżeli chodzi o to ja już zdobyłem przez ten czas tam poszedłem z powrotem w nas, trochę kopałem, tam już nie widać o widać chyba jeszcze sobie wydrążyłem trochę cobblestone'a i dobra ja skończę tutaj dach robić i e, wrócę do was no to na razie e, dobra jestem z powrotem słuchajcie e, ciągle pada Eee, ale tak, nie obijałem się, uzbierałem się, posiłem tyle drzew, dwa staki, jeszcze troszeczkę. Eee, zebrałem dużo piachu z tamtej plaży, eee, zrobiłem trochę desek. No i oczywiście Cobblestone wykorzystałem na ten dach, oto wszystko. Eee, tak, zrobiłem też e, oprócz drzwi. Zrobiłem e, takie delikatne schody, ale będę to jeszcze musiał zrobić jedne. Bo to jest takie wejście, tak jakby do piwnicy. E, no, to może jak przestanie padać, to wrócę do was z powrotem. Sorry, ale naprawdę, ten odcinek będzie taki poprzerywany.